Hejo, hejo, hejo! Dzisiaj zabieramy Was ze sobą do Ojcowskiego Parku Narodowego. Chodźcie z nami. Idziemy teraz niebieskim szlakiem. No, on nie jest zbyt wymagający. Będziemy iść do punktu widokowego, a potem stamtąd pójdziemy do jaskini Łokietka i zabierzemy Was ze sobą. Na tym szlaku czeka Was dużo wspinaczki, ale też dużo pięknych widoków, więc się opłaca.
Jesteśmy już na samej górze właśnie, e, na tym punkcie widokowym. Patrzcie, jak ładnie tutaj jest. Ładne widoki. Teraz będziemy iść do jaskini Łokietka. Też jakoś tak dwie godziny, jak tutaj szliśmy. I chodźcie z nami. Teraz musieliśmy zejść na zielony szlak, a potem na czarny. Jesteśmy już w jaskini Łokietka. Jest tutaj bardzo zimno, siedem stopni. Znajdujemy się e, jakoś pięć metrów pod powierzchnią. E, tutaj też przebywają nietoperze, ale tylko wiosną i zimą. Teraz jak jest lato, to one przebywają w lasach liściastych. E, tutaj są takie tunele wykute. No, było bardzo fajnie i dużo się dowiedzieliśmy. My już opuszczamy Park Narodowy, ale bardzo polecamy tu przyjechać, bo było bardzo fajnie. Polecamy też tą jaskinię, bo możecie się dużo dowiedzieć od przewodnika. Teraz przyjechaliśmy do Krakowa na Stary Rynek i będziemy też iść tutaj nad Wisłę i wszystko Wam nagramy i pokażemy.
Jesteśmy już tutaj na rynku i tutaj był jakiś taki występ uliczny, jakiś pan tutaj się kręcił na kasku i inni tutaj też właśnie występowali, robili jakieś takie rzeczy. Nie wiem, jak to się nazywa, ale no takie tańce, takie, że tak się kręcili. I tutaj właśnie fajnie, że tak robią, bo coś tam się, zawsze coś tam się dzieje. No. My już opuszczamy Kraków i udajemy się do domu, a Wam dziękujemy za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!